Wynosi 15 radnych skład. Także i przechodzimy teraz do kolejnych punktów. I teraz proszę pana komendanta gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej, młodszego brygadiera Sławomira Bajana o przedstawienie informacji na temat ochrony przeciwpożarowej OSP na terenie miasta i gminy Bełżyce.
Państwo Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Postaram się przedstawić takie najistotniejsze informacje dotyczące działalności Ochotniczych Straży Pożarnych w naszej gminie. Na terenie naszej gminy działa 12 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, które skupiają w swoich szeregach około 370 członków. W czterech jednostkach, to jest w Matczynie, w Babinie, w Bełżycach i we Wzgórzu, działają ponadto młodzieżowe drużyny pożarnicze, zarówno dziewczęce, jak i chłopięce. Mam tutaj taką krótką informację dotyczącą poszczególnych jednostek i tak w największym skrócie postaram się to przedstawić. A więc OSP Babin, jednostka założona w 1928 roku, liczy 50 członków. Ta jednostka jest włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Prezesem jest pan Zbigniew Bogutas. Jednostka posiada samochód ratowniczo-gaśniczy MAN z 2010 roku oraz samochód Ford Transit z 2012 roku. Jednostka OSP Matczyn-Wojcieszyn powstała w 1949 roku, 57 członków. W 1999 roku jednostka została również włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Na terenie gminy mamy dwie takie jednostki właśnie, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Prezesem jest pan Jan Nagnajewicz. Jednostka posiada również samochód MAN z 2009 roku oraz Ford Transit z 2015 roku. Jednostka OSP Bełżyce. Najstarsza jednostka na naszym terenie z 1913 roku, liczy 56 członków. Prezesem jest pan Edward Wójtowicz. Jednostka posiada następujące samochody: Volvo, samochód ratowniczo-gaśniczy z 1993 roku, samochód lekki Volkswagen z 2004 roku i od 2015 roku jednostka posiada również przekazany przez Państwową Straż Pożarną samochód drabinę Magirus z 1977 roku. Przy pomocy tej drabiny, myślę, że niektórzy z Państwa już widzieli właśnie ten samochód w akcji, jest Wycinanych w miarę potrzeby dość dużo drzew w takich sytuacjach, gdy jest to potrzebne. OSP Kolonia Chmielnik, 46 rok powstania. Jednostka liczy 28 członków, prezesem jest Krzysztof Tarka. Jednostka posiada na wyposażeniu samochód Jelcz z 91 roku oraz samochód Ford Transit z 2011 roku. Jednostka OSP Jaroszewice, rok założenia 28, liczy 19 członków. Prezes pan Sławomir Matyjasik. W jednostce jest samochód gaśniczy Star 244 z 83 roku. I tutaj drugi samochód to przekazany w styczniu tego roku samochód Lublin 3 z 99 roku. To jest samochód przekazany z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Bełżycach do tej jednostki OSP. OSP Podole. W 62 roku jednostka powstała, liczy 30 członków. Prezes to pan Artur Wierzchowski. Jednostka posiada zakupiony w 2017 roku, a więc niedawno, samochód gaśniczy Mercedes-Benz. Oczywiście to nie jest nowy samochód, tylko samochód jest z 86 roku. OSP Wronów w 1948 roku powstała, liczy 15 członków. Prezesem jest pan Kamil Berdecki. Jednostka posiada samochód gaśniczy Star 244 z 80 roku. OSP Wzgórze, jednostka jeszcze z rodowodem przedwojennym z 1931 roku, 36 członków liczy, prezes Zbigniew Songolewski. Jednostka posiada samochód MAN z 82 roku oraz samochód Żuk z 83 roku. OSP Wymysłówka powstała w 1954 roku, liczy 15 członków, prezesem jest pan Jerzy Wójtowicz. Na wyposażeniu jednostka posiada no już taki bardzo leciwy samochód gaśniczy Star 66 z 68 roku. OSP Zagórze, założona w 1956 roku, liczy 20 członków, prezes Seweryn Orzeł. W jednostce jest samochód gaśniczy Star 244 z 88 roku. OSP Zalesie, założona w 1965 roku, 15 członków, prezes pan Piotr Staniec. Na wyposażeniu jednostka posiada samochód Star 244 z 76 roku. I OSP Wierzchowiska Stare powstała w 1933 roku, a więc rodowód przedwojenny, liczy 28 członków. Prezesem jest Piotr Ślusarski. Ta jednostka tak teraz od przynajmniej roku jest w trakcie, powiedziałbym, odbudowywania się i wszystko na to wskazuje, że również tam ta jednostka zacznie czynnie działać.
Teraz jeśli chodzi o takie sprawy operacyjne, sytuację przeciwpożarową na terenie gminy. Szanowni Państwo, w ubiegłym roku, czyli w roku 2018 na terenie gminy Bełżyce miało miejsce 141 zdarzeń, z tego 90 miejscowych zagrożeń, 46 pożarów i 5 alarmów fałszywych. Jest to ilość podobna do roku ubiegłego. W roku ubiegłym, czyli w 2017, rok wcześniej, było wszystkich zdarzeń 136. Ta ilość zdarzeń właśnie jest w poszczególnych latach zbliżona. I tutaj udział jednostek OSP. Mamy część jednostek, które najwięcej razy biorą udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych. Tutaj chciałbym wymienić te jednostki, które mają takich wyjazdów najwięcej. Jednostka z Babina 24 wyjazdy w ubiegłym roku, Kolonia Chmielnik 19 wyjazdy, Matczyn 16 wyjazdów, Bełżyce 8 wyjazdów, Podole 6 wyjazdów. W 2018 roku miały miejsce również takie duże zdarzenia, pożary na naszym terenie. W marcu w miejscowości Cuple taki duży pożar tego kompleksu szklarni, o którym na pewno wszyscy słyszeli. Akcja trwa kilkanaście godzin. W gaszeniu uczestniczyły również jednostki OSP tutaj nasze, takie jak Babin, Bełżyce, Matczyn, Podole, Zagórze, Kolonia Chmielnik, Jaroszewice, Wronów. Natomiast we wrześniu miały miejsce dwa duże zdarzenia. W Kłodnicy, to już nie nasza gmina, ale również żeśmy tam wspomagali sąsiednią gminę. Paliła się zmagazynowana w dużych ilościach słoma w takich belach. Wymagało to długotrwałej akcji gaśniczej i drugim takim zdarzeniem to 15 września we Wronowie paliły się zabudowania gospodarcze. W ubiegłym roku udało się pozyskać trochę nowego sprzętu, wyposażenia dla jednostek OSP i takim najbardziej istotnym źródłem, z którego właśnie ten sprzęt trafił do jednostek OSP, to był Fundusz Sprawiedliwości. Pierwszy raz organizowana taka akcja na szczeblu krajowym przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Do jednostek z naszej gminy w ten sposób trafił sprzęt na kwotę ponad 33 tysięcy złotych. Przy udziale własnym gminy 330 zł, 1%, a więc to było dla nas bardzo korzystne. Były to między innymi z takiego ważniejszego sprzętu zakupionego dwa defibrylatory, były piły spalinowe, detektor wielogazowy, Dwa agregaty prądotwórcze, latarki akumulatorowe, przenośny zestaw oświetleniowy, parawany osłaniające miejsce zdarzenia. Jednostki również we własnym zakresie w miarę możliwości kupywały jakiś sprzęt do swoich jednostek, między innymi w Bełżycach został zakupiony w ten sposób mini Phantom do ćwiczeń z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej, buty typu wodery, w Podolu pompa za kwotę 3650 zł to z Funduszu Sołeckiego, hełmy strażackie używane, w Zagórzu tak samo używane hełmy, pasy bojowe, rozdzielacz, prądownica, buty bojowe, ubrania typu Nomex. W Matczynie sprzęt do gaszenia pożarów lasu. W OSP Podole został jeszcze zamontowany zestaw do system selektywnego wywoływania, a więc do powiadamiania strażaków o akcjach za pomocą SMS-ów. Tutaj z budżetu gminnego został ten sprzęt zakupiony na kwotę 6,5 tysiąca złotych. Z budżetu gminnego były jeszcze zakupywane w ubiegłym roku węże pożarnicze do jednostek OSP, jak również mundury wyjściowe do jednostek we Wzgórzu, w Matczynie i w Bełżycach oraz rękawice pożarnicze, to wszystko na kwotę 11 900 zł. Jeśli chodzi o prace remontowo-modernizacyjne w jednostkach OSP, to takie najszersze prace w ubiegłym roku były prowadzone w miejscowej jednostce w Bełżycach. Tam cały czas jest modernizowany, przebudowywany budynek, który wcześniej był budynkiem jednostki ratowniczo-gaśniczej w Bełżycach. W ubiegłym roku w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich wartość programu to 165,5 tysiąca złotych przeszło. Były modernizowane pomieszczenia na pierwszym piętrze tego budynku. Poza tym jeszcze remont garażu, klatki schodowej, izby tradycji, wymiana drzwi i okien, ocieplenie ścian, wymiana przyłącza energetycznego. To następne remonty o wartości 62 tysiące złotych. Ułożono tarakotę w Izbie Tradycji, glazurę w sanitariatach na piętrze, wartość 15 tysięcy złotych. Wykonano izolację pionową budynku z ociepleniem ścian fundamentowych i tutaj wartość 13,5 tysiąca złotych, a więc Wszystkie te kwoty zliczając do kupy, to jest pokaźna kwota remontów w jednostce OSP Bełżyce. W innych jednostkach, w jednostce Babin najważniejszym zadaniem była modernizacja dachu na strażnicy. Remont kosztował przeszło 41 tysięcy złotych. Z tego 11 tysięcy, w przybliżeniu 11,5 tysiąca dofinansował Urząd Marszałkowski, pozostałą kwotę zapłaciła gmina Bełżyce. Wykonano także nowe ogrodzenie placu przy remizji. Wartość to 12 tysięcy złotych. W jednostce w Wierzchowiskach w ubiegłym roku wykonano także remont dachu i wykonano również zadaszenie przed wejściem do strażnicy. Koszt całkowity to ponad 30 tysięcy złotych i tutaj 10 tysięcy pokryło Starostwo Powiatowe w Lublinie. W OSP w Marczynie wykonano centralne ogrzewanie w garażach, pomieszczenie socjalne przy garażu dla strażaków, wyremontowano drzwi garażowe, wykonano opaskę odwadniającą w budynku. W kolonii Chmielnik w ubiegłym roku wykonano remont małej świetlicy. Ze środków Funduszu Sołeckiego w Zagórzu pomalowano elewację, wymieniono oświetlenie w garażu, naprawiono rynny. W Jaroszewicach w trakcie remontu jest mała sala w remizji. W Zalesiu rozpoczęto remont świetlicy, zakupiono materiały budowlane za kwotę 10 tysięcy złotych z Funduszu Sołeckiego. We Wzgórzu został wyasfaltowany plac przed remizą, tu przy dużym udziale prac strażaków, którzy przygotowali na przykład podłoże. Wykonano prace porządkowe przy korycie rzeki, przycięto drzewa przy ulicy Wzgórze. W Podolu strażacy uporządkowali teren po byłym sklepie, co wiązało się również z wycinką drzew i usuwaniu korniaków. Chciałbym podkreślić, że dużo prac tutaj z tych, co wymieniałem, no to takie niefachowe, a często również i fachowe wykonywali nieodpłatnie strażacy. Jeśli chodzi o szkolenia, w 2018 roku 9 strażaków z naszej gminy ukończyło szkolenie podstawowe, szkolenie z zakresu kierowania działaniami ratowniczymi, 4 strażaków, szkolenie dla naczelników OSP, 2 strażaków. Organizatorem tych szkoleń jest Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie. Ponadto 4 strażaków ukończyło kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy przedmedycznej.
Szanowni Państwo, już zbliżając się tak do końca, chciałbym powiedzieć, że działalność Ochotniczych Straży Pożarnych to oczywiście nie są tylko akcje ratowniczo-gaśnicze. Strażacy, ochotnicy tradycyjnie biorą udział w licznych uroczystościach patriotycznych, kościelnych. Myślę, że są widziani przez społeczeństwo, chociażby jak są uroczystości Bożego Ciała, asysta przy Grobie Pańskim, podczas świąt wielkanocnych. Teraz przed nami uroczystości 3 maja i oczywiście także inne. Takie jednostki jak jednostka z Matczyna, z Kolonii Chmielnik, z Babina, z Zagórza, ze Wzgórza współpracują czynnie ze szkołami, ze stowarzyszeniami kobiecymi na swoim terenie. Strażacy z kilku jednostek biorą udział w akcji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Druhowie z Bełżyc są zaangażowani w wolontariat Szlachetnej Paczki. Pomagają także lubelskiemu hospicjum Małego Księcia. Warte odnotowania jest także to, że w ubiegłym roku po raz pierwszy strażacy z OSP Wzgórze byli organizatorem takiej imprezy sportowej w swojej miejscowości, tak zwany Bieg Wzgórski. Z nadzieją, że ta impreza będzie kontynuowana w następnych latach. Z kolei strażacy z Matczyna Wojcieszyna są już po raz kolejny współorganizatorami pikniku dla mieszkańców swojej miejscowości Powitanie Lata. Z wartych odnotowania są takie dość duże ćwiczenia, jakie odbyły się w ubiegłym roku 6 października. Jednostki tutaj z naszego terenu Babin, Matczyn, Bełżyce, Podole uczestniczyły w ćwiczeniach organizowanych przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej. To były ćwiczenia dla jednostek z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Ćwiczenia te odbywały się tutaj u nas w Bełżycach. No i udział naszych jednostek i wyszkolenie zostały właśnie wysoko ocenione. Szanowni Państwo, co roku takim ważnym wydarzeniem są również zawody sportowo-pożarnicze. W ubiegłym roku takie zawody odbyły się 27 maja na tutejszym stadionie. W kategorii drużyn męskich trzy pierwsze miejsca to zdobyły Babin, drugie miejsce Jaroszewice, trzecie Kolonia Chmielnik. Jeśli chodzi o drużyny żeńskie, brały udział z naszej gminy dwie drużyny i tutaj Babin okazał się tym razem lepszy niż druhny z Bełżyc. W tym roku zawody takie gminne na stadionie Będą miały miejsce 12 maja, na które serdecznie zapraszam. Myślę, że z mojej strony to byłoby wszystko. Chciałbym jeszcze serdecznie podziękować za dotychczasową współpracę. Dotychczas zawsze, prawda, ta współpraca, myślę, że układała się bardzo poprawnie, bardzo pozytywnie. No jednocześnie oczywiście chciałbym również prosić o taką pomoc dla jednostek OSP, żeby widzieć potrzeby jednostek OSP, no bo niestety, żeby mogły dobrze funkcjonować, potrzebne jest chociażby to wsparcie również finansowe. Jeszcze raz dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo panu komendantowi i za obszerne informacje. I proszę przewodniczącego Komisji Zagospodarowania Przestrzennego i Mienia Komunalnego Porządku Publicznego o przedstawienie stanowiska.
Komisja oczywiście pozytywnie zaopiniowała i przyjęła informację na temat bezpieczeństwa OSP.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt. Dyskusja. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, pan komendant Bajan zwrócił uwagę na potrzeby finansowania wielu, wielu zadań Ochotniczej Straży Pożarnej. Na Komisji Zagospodarowania Przestrzennego rozmawialiśmy i ustaliliśmy to z panem Sulentą między innymi, że jest możliwość w przypadku tego stowarzyszenia wykonywania zadań komercyjnych do 400 tysięcy złotych rocznie. No żeby jakoś pomóc ochotniczym strażom w rozreklamowaniu takich możliwości wykonywania zadań komercyjnych, no prosiłbym o umieszczenie może w Gazecie Bełżyckiej informacji, że Ochotnicza Straż Pożarna ma możliwość wykonywania odpłatnie różnych usług. No nie wiem, czy to jest usunięcie drzewa, czy ścięcie korony. To może być takim dodatkowym wsparciem finansowym dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie, skoro nie ma już więcej dyskusji w tym temacie, poddaję pod głosowanie przyjęcie przedstawionej informacji na temat ochrony przeciwpożarowej OSP na terenie miasta i gminy Bełżyce. Kto jest za? Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła informację na temat ochrony przeciwpożarowej OSP na terenie miasta i gminy Bełżyce jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. A, przepraszam, jeszcze tutaj jeszcze pominęliśmy. Proszę dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej PSP w Bełżycach o przedstawienie informacji na temat ochrony przeciwpożarowej na terenie miasta i gminy Bełżyce.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić informację na temat stanu ochrony przeciwpożarowej w gminie Bełżyce za rok 2018.
Zadania z zakresu ochrony przeciwpożarowej na terenie gminy Bełżyce realizowane są przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej, w skład której wchodzi jednostka ratowniczo-gaśnicza Straży Pożarnej w Bełżycach, a także przez jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Obszar chroniony przez JRG w Bełżycach obejmuje teren pięciu gmin: gminę Bełżyce, Borzechów, Wojciechów, Nierwice Dużą i Konopnicę. Ze względów operacyjnych w ramach porozumienia